Siema. Widzę, lato idzie, no nie, teraz mamy maj. Także zaczyna się sezon grillowo-wyjściowy i w ogóle, no i trzeba czymś wkurzać ludzi w lesie, nad jeziorem i w ogóle. Nawet w bloku można na balkonik jakoś ludzi wkurzać. No i podstawowym czymś, co służy do wkurzania innych sąsiadów, jest głośnik Bluetooth. A tutaj są takie, można powiedzieć, dwa budżetowe modele. Porównanie jest to JBL Essential i głośnik Bluetooth z Lidla. I co tylko powiem, co jest, specyfikacja jest mniej więcej taka sama, czyli maksymalna głośność. Tutaj możecie sobie sami sprawdzić około 10 czy tam 16 W, już nie pamiętam, ale generalnie jest teoretycznie taka sama. Jedyna różnica to, że ten JBL jest troszkę mniejszy, jeśli chodzi o zewnętrzność. No i ważna rzecz, na którą może dużo ludzi nie zwraca na początku uwagi, jest to, że w JBL-u bateria to jest 3000 mAh, a w głośniku od Lidla jest to ponad 5000, także bądźmy szczerzy i to jest fakt, głośnik lidlowski wytrzymuje połowę dłużej. No i widać po rozmiarze, że tam trochę więcej się mieści, także połowę dłużej wytrzymuje. Natomiast jeśli chodzi o jakość dźwięku, zaraz puszczę jakiś dźwięk. No i niestety głośnik z Lidla po prostu jest płaski, no nie wiem, gra tak jak, nie wiem jakby to powiedzieć, jakbyś to były takie duże słuchawki albo coś w tym stylu, po prostu dźwięk jest dosyć płaski, co będzie naprawdę słychać. Ta sama piosenka dwa razy. Opsa, lecimy. Głośność będzie podobna tych głośników, chociaż nie, Lidlowy jest trochę cichszy jest. Ale patrzcie u góry na głośnik, która jest u góry. No w ogóle zero reakcji, nic się prawie nie rusza, no minimalnie. Można powiedzieć, ogólnie hałasuje, ale no niestety. Tylko można powiedzieć, że hałasuje. Zaraz trochę cofnę piosenkę. No, chwila ciszy, 10 sekund.
Now he's locked away. 21 years of age. How many lives must go to waste? Father's graves until I see some fucking change.
No
And I don't need.
i ogólnie jeszcze głośnik z JBL-a ma wyższy stopień niby wodoodporności. Widziałem nagrania JBL-a normalnie wrzucony do wiadra gra. Możecie poszukać nagrań. Normalnie wrzucony do wiadra JBL gra. Lidlowy nie ma takiej wodoodporności, ale nie wiem, czy ktoś z Was planuje grać pod wodą, ale to jest tylko teoria. Tyle mogę powiedzieć o głośniku Lidlowym, a to jest głośnik JBL-a. No, słychać, że muzyka jest po pierwsze czystsza.
He don't talk too much, talk too much. He's probably giving up, giving up. I think he's had enough, had enough. 'Cause he ran out of luck, out of luck.
Także głośnika jest muzyka jest po pierwsze czystsza, a po drugie jest bas. Wiadomo, to jest bas jak na 10 W, ale ten głośnik się rusza. Tak to wygląda. Ale są głośniki JBL-a o większej, wiadomo, pojemności akumulatora, nie pamiętam, jak to się nazywa, jakiś tam booster, czy jak tam, czy mega jakiś tam i on ma 6000 mAh. I tylko tyle powiem. Cena też jest inna, bo z tego co pamiętam, to głośnik z Lidla kosztuje około 150 zł, a głośnik JBL-a kosztuje no, około 300 zł, więc głośnik z Lidla jest dwa razy tańszy. No i tylko powiem, albo aż, no że jest całkowicie inna jakość. Inna jakość wykonania, natomiast zależy, do czego to ma służyć. Jeśli to ma służyć w cudzysłowie, nie wiem, na krótki okres albo przy jakiejś, z przeproszeniem, budowie, na budowie, żeby tylko buczało, no to głośnik z Lidla jest ok i poza tym będzie 50% dłużej wytrzymywał, więc moim zdaniem to jest maksimum. Jeśli by był taki wybór ekonomiczny, to głośnik z Lidla jest naprawdę super, gra naprawdę bardzo długo, ciężko mi powiedzieć ile, no naprawdę z 20 godzin potrafi grać, no wiadomo, może nie na maksa, ale z 20 godzin na pewno gra. Głośnik JBL-a gra około 8 do 12 godzin, no zależy też wiadomo od głośności, ale Lidlowski gra o połowę dłużej, no i gra dwa razy gorzej. Także jeśli chcecie dużo muzyki, a jakość Wam nie ma znaczenia, to polecam Lidlowski, a jeśli chcecie, nie wiem, na jeden dzień, na 8 godzin, to JBL Essential jest naprawdę super sprzętem i naprawdę jakość muzyki z JBL-a jest super.
Bez dwóch zdań jest super.
21 years of age. How many lives must go to waste? Father's graves until I see some fucking change. And I don't even know.
Naprawdę cały dobry garaż to potrafi nagłośnić. To pomieszczenie ma 14 metrów długości. Jest wielkości kawalerki w Warszawie. Pozdrawiam, na razie.
Now he don't talk too much, talk too much. He's probably giving up, giving up. I think he's had enough, had enough. 'Cause he ran out of love, out of love.